Cześć, witam. <clears throat> Niedzielny poranek. Robimy sobie trochę druciarstwa, a dokładniej będziemy uzupełniać mleczko po zimie, bo taki jest problem tutaj. O, niedawno było pompowane, a już jest bardzo mało powietrza. Przednie z kolei trzyma dobrze. No nie wiem, w sumie chciałem dolewać, ale no dobrze trzyma, to może nie dolewać. To druciarstwo ma być. Tak czy siak to sama operacja dolania jest w miarę prosta. Gorzej jest później napompować koło z powrotem. Mamy tak, mamy tutaj mleczko, łyżki, pompkę i kieliszek. Kieliszek, bo zawsze mam problem z uzupełnieniem, z dolaniem bezpośrednio do opony. Najlepszy byłby jakiś lejek, ale oczywiście to kosztuje z 3 zł, więc nie mam. <clears throat> Dobra, zaczniemy od tylnego koła na pewno. W trakcie będę myślał, czy przednie też robić. Aha, tu jeszcze mi się łamałem ten koszyk. Trzeba by nowe koszyki kupić. Wcześniejsze miałem fajne, takie aluminiowe i jakiś zły człowiek mi pogiął. Zacznijmy od zdjęcia tylnego koła. Rękawiczki by się przydały. Śmiałem. Nie ma. O, tu są. Nie ma rękawiczek. O kurwa. Śmiałem mówię. O, tutaj coś jest. O, są. Co to? Dobra. Zdejmujemy koło. Dobra. No i koło zdjęte. A zobaczmy ten łańcuch. Rdza. Ale rdzy dużo. A, to tylko tak z wierzchu trochę. Zresztą ten łańcuch i cały napęd jest w miarę nowy, więc <clears throat> mogę wymienić na nowy. A poza tym nawet chyba mam drugi łańcuch. Teraz przydałoby się spuścić powietrze i pamiętam, że któryś wentyl tu słabo działa. Chyba przedni. No dawaj, Malina. Staram się jak najmniej inwazyjnie to wszystko zrobić. Poza tym taki pro tip dla kogoś, jeśli nie jest jakimś tam, o właśnie, <laughs> zapaleńcem strasznym, półzawodowcem. O zawodowcach to nie mówię, bo oni to sami wiedzą. To generalnie mleczka nie polecam, bo jest dużo roboty z tym, a korzyści, no ja nie bardzo widzę te korzyści, szczerze mówiąc. No to już się przykleiło. Co prawda, odkąd jeżdżę na mleczku, to nie złapałem gumy ani razu. Więc to może jest jakaś zaleta. No ale z drugiej strony tyle roboty, a wymiana dętki Nawet w trasie to nie jest teraz problem, to raz, dwa się robi. A jazda na niskim ciśnieniu, no nie, może jest fajna. Ja tu w zimę trochę po śniegu jeździłem, rzeczywiście miałem tam 1 bar do 1,5 i się jeździło. No ale to takie bardzo, tu użyteczność tego jest, nie wiem, 1% w roku, czy tam ile czasu. No chyba że ktoś po górach tam jeździ. O, ale zardzewiałe, co to jest? Czemu to zardzewiało tak? Trzeba będzie nasmarować łańcuch i tę resztę. Patrzcie, tu widać raz, dwa, trzy, cztery, pięć, na 7 pierwszych jeżdżę. Na szybkich prędkościach. Dobra. Aha, no i to się poprzyklejało. Dobra, spróbujmy. O, stąd na przykład. No to przyklejanie to jest tragedia, patrzcie. Oczywiście tu robimy druciarstwo, więc nie będzie żadnego czyszczenia, nic z tych rzeczy. Teoretycznie to powinienem jeszcze wszystko zdjąć i wyczyścić. Nawet bym mógł spróbować zrobić, ale tego się nie da niczym wyczyścić. Jest robota, nie wiem, już jak ktoś naprawdę nie ma co robić. O. No jak ja to mam zrobić? Czemu to? Można przez wentyl dolewać, ale nie wiem, czy to lepsze. Moim zdaniem nie. Chociaż... O, no, daj, o, ale poszło. To dużo tego mleczka jest w sumie takiego zaschniętego. Jak ostatnio wymieniałem, to tak czysto było w miarę, nie było takiego tutaj na obręczach. O. I mamy takie, o, gówno <laughs> posklejane. I tu mamy taką dziureczkę. No i teraz tak, hacker before user. W sumie to bez znaczenia ile wleję, oby było wystarczająco. Ile kieliszek waży? 70. <laughs> Hehe, się zdziwi. Wleję to i jeszcze z pół. Ale to śmierdzi. Kojarzycie to, jak mama włosy maluje albo siostra? I taki jest zapach mocznika. To jest właśnie ten zapach. No i tu na pewno mi się rozleje. Za dużo nalałem do kieliszka, kurwa. Zawsze mi się rozleje. Hehe. Win! Pyk. No i jeszcze trochę, bo to najgorzej, <clears throat> jak się za mało wleje. Jak więcej, to tam nie przeszkadza, nawet lepiej. A jak za mało i się nie uszczelni, wtedy bida. Przecież tu jest to zalepiane tym starym takim. No ale powinno chlupać, nie? Bo to jak wleje się tyle, żeby pozasychało na oponie dookoła i nic już nie chlupie, no to się mija z celem, bo jak przedziurawicie, to nie zaklei nic, bo nie ma co, bo wyschło. Coś za łatwo idzie. Tu jest napompowanie problem.
O, tak dobrze by było jakoś tak, że to tam sobie troszkę spłynęło może. O, teraz cyk, trzeba nałożyć. O! Tak o. Trochę przetrę. Nie wiem po co, bo i tak pewnie zaraz będzie wyciekać. Ale powiedzmy, patrzcie. Kurwa. Najgorzej to jest, jak pierwszy raz się zakłada. Bo tutaj mam takie naturalne zmniejszenie objętości teraz. A na początku tego nie ma, bo nie ma coś, nic się nie klei, bo jest czyste. <laughs> I proszę was ten. I jest ciężko, bo to jest dziurawe, ta opona chodzi sobie. To jest bez drutów zwijana i jest dużo szpar. Jak jest dętka, to nie ma problemu, a jak nie ma dętki, no to wszędzie są dziury i trzeba taki mocny podmuch powietrza na początek. Najlepiej to sprężarką, jak ktoś ma możliwość. Może nawet, nie wiem, na stację polecam podjechać czy coś. Mi się udało, ale tam paski można zaciskać, rękoma dociskać. Nie wiem, zobaczymy, jak to pójdzie. Pewnie. O, zawsze jest najgorsze. O, kawusia. Bardzo dobra kawa, bardzo. Zamknij się. Nie, czy nie tu. Boże, co ty robisz? Tu. Podłożę, bo to chwila prawdy. Ja pierdolę. Dobry trening. To idzie w ogóle? Ale ucieka gdzieś. O, tu gdzieś wycieka. To pisze. O, tu wycieka. Ale w ogóle nigdzie nic. Ostatnio szło. A teraz ani drgnie. Jedną ręką pompować, tu trzymać. Teraz to nie idzie. Nie, o, teraz to idzie. O kurde. Uch. Nie tak się umawialiśmy. Co? Jedziemy na stację? Szajbek by sobie oczy wydłubał, jakby to zobaczył. Gdzie to wycieka? Chyba nie stąd. Wszędzie pewnie. Dobrze, że nie wyciekło to mleczko. O kurwa! Tutaj. No mówiłem, że wycieknie. Tylko ścisnąć. No co jest? Ściskaj się. O. O, tu w tą stronę. Nie, to przedniego chyba nie będę robił. Profesjonalne uzupełnianie.